Gdyby Daniel Obajtek dalej był prezesem Orlenu, to by się średnio, mówiąc delikatnie, dogadywał z rządem. Z Donaldem Tuskiem, z Neosasinem i nie wyglądałoby to dobrze, co nie byłoby pozytywne dla samego Orlenu, tak? Bo on by pewnie stał w miejscu, jego niektóre pomysły pewnie byłyby blokowane przez rząd, byłby tutaj może nawet jakiś konflikt.
Mm. No tak.
Z punktu widzenia niezaangażowanego politycznie akcjonariusza Orlenu byłaby to dość fatalna sytuacja, bo to spółka by traciła czas, tak, w tym momencie.
Jakoś nie widzę takiego wielkiego powrotu na stację Orlen, bo Obajtka już nie ma tych, którzy nie głosowali na Prawo i Sprawiedliwość. Można by było pomyśleć, że oni, że bojkotowali, bo to Obajtka, nie?
A to no właśnie myśli, myślisz, że nie chodzili na stację benzynowe Orlenu?
Tak czuję. Ja sam omijałem te stacje czasami. Myślę sobie,
Ja ci powiem, że ja nigdy w życiu nie byłem na stacji Orlenu tankując, jeśli nie musiałem, ale nie ze względu na Obajtka, nie ze względu na PiS, tylko dlatego, że jestem z Gdańska, więc zawsze wybierałem Lotos, a nie Orlen.
no. A, no ale to jeden czort, czy już nie?
Dlatego Orlen, stacje Orlenu zawsze od samego początku były dla mnie zupełnie obce.
To było do przewidzenia, prawda, że nowa ekipa z Obajtkiem będzie chciała się pożegnać i myślę, że wiele spółek Skarbu Państwa czeka na ten moment, kiedy K G H M zawsze jest tą kolejną taką dużą, w której Skarb Państwa, mimo że na giełdzie, to ma swoje udziały i zaczyna, no to jest jaka, jakieś trofeum, jakby nie było też polityczne.
Tak.
Obajtka Rada Nadzorcza odwołała jeszcze w momencie, kiedy nagrywamy tę audycję, nie wiemy, kto go zastąpi, natomiast pojawia się pewien krajobraz po Obajtku.
Mhm.
Patrzysz na to i myślisz co?
Nie, nie myślę nic nadzwyczajnego, powiem ci szczerze, jeśli chodzi o krajobraz po Obajtku. Natomiast widzę, że w związku z tym, że zmieniła się władza w Polsce i zmienił się ten wektor, w którym ten świat polityczny zmierza, czyli przeprosiliśmy się z Unią Europejską i wszystko to wygląda zupełnie inaczej, to wydaje mi się, że wśród niektórych polityków jest też taka potrzeba, żeby bardzo wyraźnie i efektownie odkręcać różne sprawy związane z gospodarką i z inwestycjami, nawet, nawet szerzej, bo to nawet nie chodzi tylko, znaczy ten Obajtek mi tutaj pasuje w takim szerszym zakresie, tak, bo jest bardzo wiele hałasu wokół C P K, czy by tego nie odkręcić na przykład, tak?
Hmm. Z decyzjami Obajtka. Mhm.
Były głosy ze strony wprawdzie samorządu, a nie rządu, ale jednak samorządu w województwie pomorskim, czy by może jeszcze raz nie sprawdzić lokalizacji elektrowni atomowej.
Mhm.
I PiS zostawił po sobie wiele takich dużych projektów i co do niektórych my też tutaj mieliśmy sporo wątpliwości, chociażby przekop przez Mierzeję Wiślaną, którego do dzisiaj nie do końca rozumiem.
Mierzei, tak.
Natomiast tych projektów jest więcej. I teraz ta miotła polityczna tak z rozpędu, mam wrażenie, że chciałaby je wszystkie tak zamieść, tylko dlatego, że one były pisowskie, a to jest jednak znaczące uproszczenie sytuacji i to nie jest tak, że one wszystkie się nadają do kosza. I podobnie jest, wydaje mi się, z Orlenem i z tym, czym Orlen się stawał w ciągu ostatnich lat.
To myślę jest też ważne zdanie, o, o, o którym mówisz. Stawał, że ja pół żartem, pół serio mówię o tych stacjach benzynowych. Po pierwsze, dzisiaj stacja benzynowa to jest sklep.
Tak.
I to jest ogromna sieć spożywcza w jakimś sensie, ale druga rzecz jest taka, że po drodze...
I ktoś, ktoś przypilnował, że w ustawie o zakazie handlu w niedzielę stacje benzynowe nie są tym zakazem objęte.
Okej. Natomiast po drodze Orlen rzeczywiście jak magnes brał gigantów do siebie. I dzisiaj to jest konglomerat ogromnych firm, które po pierwsze są skrajnie widoczne, po drugie mają moc nie tylko w Polsce, ale także w Europie.
Mhm.
I nie da się tak dużym statkiem zarządzać w sekundę. Nie da się skręcić tego kursu w sekundę, nie da się wprowadzić zmian w sekundę.
Tak, a poza tym zanim się podejmie decyzję o takich zmianach, to należałoby to naprawdę trzy razy przeanalizować od każdej strony i się zastanowić, czy naprawdę warto, bo właśnie ze względu na tę skalę, tak? Znaczy nie, nie da się tym machać co kilka miesięcy, że pójdziemy w tę stronę, ale może jednak nie, to pójdziemy w drugą stronę. I oczywiście tak, i oczywiście tak, i oczywiście naj, najwięcej hałasu jest w, w związku z fuzją z Lotosem Orlenu i wydaje mi się, że akurat ta transakcja jest absolutnie nie do odkręcenia, ponieważ ona była bardzo skomplikowana.
Sprzedamy Lotos, odkupimy Lotos. Połączymy się z prądem, oddamy prąd, nie?
Komisja Europejska nakazała odsprzedać niektórych części majątku Lotosu i to zostało zrobione. I te niektóre części majątku poszły w stronę czterech różnych firm w ramach czterech różnych transakcji i odkręcanie teraz tego z powrotem, żeby dojść do punktu wyjścia, jest absolutnie karkołomne i niesamowicie kosztowne by to było też, bo te wszystkie firmy kupiły te wszystkie części Lotosu w dobrej wierze, zapłaciły za to i nie mogą być w związku z tym pokrzywdzone teraz, więc na pewno żądałyby odszkodowań, więc to by się finansowo także nie spinało. Hmm. Absolutnie. I to nie, to jest, to jest tylko takie gadanie polityczne, mam wrażenie, na użytek mediów i mówienie o tej aferze, natomiast nic się z tą fuzją nie stanie moim zdaniem i to zostanie tak, jak jest teraz.
Był też taki moment, kiedy Lotos był Lotosem, a nie Molem, że on jest gdański i że tak naprawdę, a Tusk i jego ekipa to też jest Gdańsk, więc by, było to takie symboliczne przekazywanie sobie między Płockiem a Gdańskiem pałeczki.
Tak. Mhm.
Natomiast dzisiaj rzeczywiście to jest zupełnie coś innego. Natomiast jak popatrzymy sobie na ulubioną twoją instytucję, czyli Najwyższą Izbę Kontroli, nie tylko politycy patrzą sobie na Orlen po Obajtku, ale także Najwyższa Izba Kontroli patrzy na Obajtka po Obajtku i wyciąga z tego wnioski, które jednych śmieszą, innych dziwią, a trzecich przerażają.
Tak. No mnie troszeczkę przeraża ten model wyceny tych składników majątku Lotosu zastosowany przez Najwyższą Izbę Kontroli, chociaż ten raport N I K u jest szerszy i tam jest znacznie więcej różnych wniosków i z większością z nich właściwie można się zgodzić co do, do tego, że nadzór państwa nad tą transakcją był niewystarczający. Pewnie by tak było. Natomiast ja w związku z tym, że się zajmuję na co dzień swojej pracy różnymi rodzajami transakcji na rynkach finansowych, prze-, Próbowałem znaleźć w tym raporcie, bo N I K cały czas mówi, że Lotos został sprzedany za tanio, bo został sprzedany, że tam, no nie wiem, Saudi Aramco kup-, zapłaciło za to tam ileś miliardów, już teraz nie pamiętam dokładnie ile, a powinno zapłacić znacznie więcej i w związku z tym ta strata wynosi pięć, czy nawet niektórzy mówią siedem miliardów złotych. I z jednej strony oczywiście wiemy, ile Arabia Saudyjska zapłaciła, ale z drugiej strony ciekawiło mnie, skąd N I K wziął tą liczbę, jaka powinna być.
Mhm.
Skąd im to przyszło do głowy. I przegrzebałem się przez ten raport i znalazłem i to rzeczywiście mnie dość mocno <laughs> zdziwiło i zbulwersowało.
Ta podstawa była błędna, twoim zdaniem?
No tak, ponieważ yy, znaczy ja z jednej strony rozumiem troszeczkę, dlaczego N I K tak robił, ale moim zdaniem nie powinien tak robić. N I K sobie wyliczył, że jeśli chodzi o trzydzieści procent rafinerii w Gdańsku, która została sprzedana yy, do Saudi Aramco, to wiesz, trudno wyliczyć, ile jest warte trzydzieści procent rafinerii, która jest tylko jedną z wielu części składowych całej grupy Lotos.
Mhm.
Nie ma danych księgowych dotyczących tylko wyłącznie tej rafinerii. W związku z tym zadanie było utrudnione i oni poszli troszeczkę na skróty i wymyślili, że jeśli wezmą tak zwaną modelową marżę rafineryjną, która jest w przypadku rafinerii Lotos w Gdańsku podawana publicznie, i jeśli sobie wyciągną średnią, żeby to nie było tak, że bierzemy za ostatni miesiąc, bo to mogą być przypadkowe dane, więc wyciągnijmy sobie średnią za parę ostatnich lat, tak?
Mhm.
I wzięli średnią za cztery ostatnie lata. I marża rafineryjna to jest, modelowa marża rafineryjna to jest ile dolarów zysku wyciągasz na przerobionej baryłce ropy naftowej. Więc do tego bierzesz to, ile Lotos przerabia tych baryłek w ciągu roku, mnożysz te dolary zysku tej marży przez kurs dolara i wychodzi ci jakiś tam potencjalny średni zysk, który rafineria gdańska powinna wyciągać w ciągu roku na podstawie średnich danych z poprzednich lat. I z tego wyciągasz trzydzieści procent, bo tyle idzie do Arabii Saudyjskiej, więc masz, że te trzydzieści procent jest warte chyba dziewięćset dwadzieścia milionów złotych, z tego co pamiętam, N I K wyliczył. I teraz N I K sięga z drugiej strony po różnego rodzaju analizy rynkowe i gdzieś się doczytał, że w takich transakcjach, żeby było sprawiedliwie wycenione, to taki pakiet, który daje dziewięćset dwadzieścia milionów złotych zysku rocznie, powinien zostać sprzedany za pięciokrotność tego zysku, czyli pomnożyli dziewięćset dwadzieścia razy pięć i im wyszło tam cztery miliardy sześćset chyba.
Mhm.
I wyszło im, że ten pakiet powinien zostać sprzedany za cztery sześćset, a poszedł za miliard sto chyba, czy za miliard dwieście, tak? I tylko, że... I teraz jakie błędy oni tutaj zrobili? Po pierwsze oparli się na modelowej marży rafineryjnej, która jest modelowa, jak sama nazwa wskazuje, więc niewiele ma wspólnego z faktycznymi zyskami osiąganymi przez tą rafinerię. Modelowa marża powstaje tak, że bierzesz z rynków, z giełd światowych różne notowania, bierzesz notowania ropy naftowej, a z drugiej strony bierzesz notowania tych wszystkich paliw, które dana rafineria robi, czyli diesla, benzyny, paliwa lotniczego i, po, i, i masz wzór, tak, i podkładasz notowania z giełd i wychodzi ci, że to te wszystkie produkty, które rafineria robi, łącznie są trochę droższe niż ta baryłka ropy, która weszła tam na początek i ta przewaga, ta nadwyżka nad tą baryłką to jest ta marża rafineryjna właśnie, tak?
Przetwarza to. I masz wzór S E W.
Tylko że to nie uwzględnia wszystkich pozostałych kosztów, które są w rafinerii. Nie uwzględnia kosztów pracy, yy, wynagrodzeń, tak? Nie uwzględnia amortyzacji, nie uwzględnia tego, że zgodnie z przepisami musisz dzisiaj produkować biopaliwa, więc te elementy bio musisz dokupić, te estry, tak? Czy te, te yy, wszystkie yy, surowce związane yy, z rolnictwem. Tego w marży rafineryjnej absolutnie nie ma. Z drugiej strony Orlen czepiał się tego wyliczenia, że tam jest uwzględniony dyferencjał Ural-Brent, czyli te z tamtych lat, z których nikt to wziął, tam jeszcze ropa do Lotosu płynęła głównie z Rosji, to była troszeczkę tańsza ropa, więc też ona poprawiała tą marżę, więc dzisiaj już tej ropy rosyjskiej nie ma, więc to wyliczenie też dzisiaj wyglądałoby zupełnie inaczej. Generalnie nie powinno się wyceny rafinerii opierać na jej modelowej marży rafineryjnej. Powinno się to wyceniać, jeśli już, to N I K powinien dogrzebać się do faktycznego zysku operacyjnego, który ta rafineria wypracowywała i wtedy ewentualnie na tej podstawie można by tą spółkę wyceniać. Drugą, drugim pytaniem jest to, czy faktycznie to powinna być pięciokrotność, bo rzeczywiście w przypadku różnego rodzaju fuzji, przejęć na giełdzie ta pięciokrotność wydawałaby się uzasadniona, ale z drugiej strony sektor naftowy nie jest sektorem ani modnym, ani perspektywicznym, ani jakimś tam specjalnie popularnym i raczej w tym sektorze spółki są wyceniane na niższym poziomie.
Jasne.
Ja dojrza- dotarłem do wycen Lotosu jeszcze jak był notowany na giełdzie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ze strony analityków z, pior- z polskich biur maklerskich.
Mm.
To były rekomendacje dla inwestorów giełdowych i oni tam mieli prognozy zysków Lotosu jeszcze przed fuzją na kolejne lata i wyceniali w oparciu o te przyszłe zyski tą spółkę na poziomie tych zysków razy dwa, razy półtora, razy trzy, nie razy pięć, tak?
Pięć.
Czyli wśród tych analityków te wyceny, te, ten mnożnik był zdecydowanie mniejszy, więc N I K prawdopodobnie zastosował za wysoki mnożnik, a przede wszystkim oparł się kompletnie nie na tym, na czym powinien, czyli na modelowej marży rafineryjnej, czyli czymś, co nie jest odzwierciedleniem faktycznego biznesu konkretnej rafinerii.
Mm. Mamy dzisiaj sytuację, w której po Obajtku Najwyższa Izba Kontroli patrzy na różne rzeczy i zostawia swoje dokumenty na stole wywołujące różne kontrowersje, o których ładnie powiedziałeś. Mamy też sytuację, w której siłą rzeczy, skoro Rada Nadzorcza odwołała Obajtka, cała w ogóle władze Orlenu się zmieniają i w momencie, kiedy my siedzimy w studiu i nagrywamy, to właśnie zmienia się cała Rada Nadzorcza.
Mhm.
W statucie Orlenu zdaje się tak, jest taki zapis, który pozwala ministrowi aktywów państwowych, czyli byłemu Sasinowi albo następcy Sasina, <laughs> czy nowemu Sasinowi,
Tak.
Neo-Sasinowi.
Neosasinowi powołać prezesa, czy wskazać prezesa.
Może powołać jednego członka zarządu i tym członkiem zarządu może być prezes, tak.
Może, może być prezes. To się może zdarzy w trakcie tej audycji lub nie. Zostawiając to, przychodzi no, Neosasin <laughs> do Orlenu. No i teraz Orlen to jest już konglomerat właśnie, o, nie ma Lotosu, ale P G N I G cały czas, prawda?
Tak.
To, to jest też Energa i to jest coś tak dużego, że dzisiaj wydaje mi się, że nawet gdyby oni chcieli to inaczej po swojemu poukładać, to jest już tak duże i sprawy zaszły tak daleko, że chyba nie będzie odważnego, ale być może nawet nie ma biznesowego pomysłu, czy powodu, przepraszam, na to, żeby wracać do rzeki, która już dawno odpłynęła.
I Energa. Tak. Moim zdaniem Lotosu nie da się z tego odkręcić, bo to jest zbyt skomplikowane.
Hmm. Tak jak mówiłeś, a pozostałe rzeczy?
Można by wyjąć, można by wyjąć P G N I G z Lotosu.
Hmm.
To się jeszcze da odkręcić. I mówił o tym w mediach były prezes Lotosu, były prezes P G N I G-u Piotr Woźniak na przykład.
P G N I G-u, Woźniak.
Ale ja też się zastanawiam tak właściwie, po co wyjmować ten P G N I G z Orlenu. Chodzi mi o to, że yy, yy, jeśli już dopatrywać się jakichś plusów w tym, że Orlen urósł tak bardzo i zrobił się taki wielki konglomerat, to takim plusem może być to, że faktycznie yy, powstała w Polsce jakaś duża, większa niż do tej pory spółka, która jest największą spółką w Europie Środkowej i ona jak jeszcze troszeczkę będzie dobrze prowadzona i jeszcze, jeszcze dalej będzie zyskiwać na wartości, to za kilka lat faktycznie może wejść do jakiejś tam ligi europejskiej, w której będzie porównywana z innymi koncernami naftowymi, które są w innych krajach, bo inne kraje mają takie koncerny naftowe, tak?
Tak też myślę sobie, że...
A dlaczego my mamy to rozdrabniać na kilka mniejszych spółek, skoro one i tak należą do Skarbu Państwa i i tak nie będzie między nimi konkurencji?
To prawda.
Przecież między Lotosem a Orlenem nie było prawdziwej konkurencji.
Mm-mm, mm-mm. Nie było, nie było.
Tak jak, nie wiem, między Lidlem a Biedronką jest wojna o masło, nie było nigdy wojny cenowej między Lotosem a Orlenem, więc to była taka trochę mrzonka, nie?
Mm. To prawda. Choć dzisiaj, tak jak popatrzymy sobie na, na tą okoliczność polityczną w kontekście tak dużych spółek jak spółki Skarbu Państwa typu K G H M czy właśnie, czy właśnie Orlen, to wydaje mi się, że jesteśmy już chwilę od wyborów i na górze się kotłuje między prezydentem a rządem nowym, ale tutaj nawet jeżeli to jest pisowski pomysł, nawet jeżeli to jest obajtowski pomysł, czyli połączenie tego wszystkiego, to, to wydaje mi się, że nie ma też takiego ciśnienia, żeby z tego powodu to zmieniać, że właśnie być może przyjdzie zupełnie inny styl zarządzania, że nie będzie takiego obajtkowego folwarku, że nie będzie finansowania tysięcy różnych rzeczy, które finansował Orlen, nie będzie pompowania pieniędzy w różne media prywatne i tak dalej. To, co Orlen zrobił na przykład z mediami lokalnymi. Nie wiem, czy pod nową władzą ktoś by wpadł na taki pomysł.
Tak.
Ruch, kolejna taka rzecz, Orlen w ruchu i tak dalej.
Nie, oczywiście, oczywiście Obajtek musiał płacić, nazwijmy to taką dywidendę polityczną tym, którzy go tam usadowili, prawda?
Wiesz, zobacz... Ładne. Dywidenda polityczna, ładne, tak.
Musiał, musiał im odpłacać w taki czy inny sposób i to, że przejął Polska Pressę, która do niczego Orlenowi nie była potrzebna, to jest tak, to jest, to jest jeden z tych przykładów między innymi.
Mm. To, no, ale kampanii była.
Natomiast z drugiej strony to Też nie jest taka jednoznaczna postać, bo z drugiej strony Orlen pod kierownictwem Obajtka na przykład zupełnie na serio zabrał się za inwestowanie w morskie farmy wiatrowe.
Mhm.
On w ogóle od strony, patrząc od, na te historie ekologiczne, jest zupełnie troszeczkę z innej bajki. On nie jest klimatycznym sceptykiem, tak, Obajtek, tak, tylko on, on wręcz...
On Orlen czy on Obajtek? Mhm. A, w ten sposób. Mhm.
Mam wrażenie, że jemu się wydawało, że jeśli on zgromadzi te wszystkie aktywa pod Orlenem, to jemu łatwiej będzie przeprowadzić tą transformację energetyczną niż y, tym starym, w cudzysłowie, spółkom energetycznym, które mają w swoich majątkach kopalnie z górnikami, którzy mogą strajkować i tak dalej.
Tak.
Tak? Mam wrażenie, że Orlenowi to wychodziło troszeczkę żwawiej i tak jak mówię, on się zaangażował chociażby w morskie farmy wiatrowe. Po wciągnięciu P G N I G u, P G N I G też przecież kontynuuje i to z sukcesami nabywanie kolejnych pól gazowych na szelfie norweskim, tak? Czyli robi to, co powinien robić. Tutaj jest, i tutaj jest wszystko w porządku, więc jeśli chodzi o takie zarządzanie tym biznesem, to ja bym tutaj nie widział jakichś strasznych, kardynalnych błędów. N I K wskazuje na to, że jest zagrożenie i dodatkowe ryzyko. I to prawda, ryzyko wynikające z zapisów umowy z Saudi Aramco. Wracamy do przejęcia Lotosu, polegające na tym, że to Arabowie w tym momencie mają decydujący głos a propos części produkcji z rafinerii gdańskiej i ta część produkcji odpowiada dwudziestu procentom całej produkcji paliw w Polsce. I to oni decydują, co się z tą produkcją ma stać, co znaczy, że oni mogą, czyli poza Polską może zapaść decyzja mówiąca o tym,
Że ropa z Polski leci do Rosji, na przykład.
na przykład, albo gdzieś za granicę, że eksportują, tak? I w tym momencie brakuje tego paliwa w Polsce, a u nas i tak ta produkcja jest zbyt mała i my musimy importować paliwo, tak?
Mm.
I rzeczywiście to jest teoretyczne ryzyko, które się nie, nie zrealizowało, ponieważ nikt nie podejmuje.
Jasne.
Też nie, ja nie widzę uzasadnienia biznesowego dla podejmowania takiego, takiej decyzji, bo zawsze w Polsce będzie zbyt na to paliwo, bo i tak jesteśmy importerem netto, więc a w związku z tym, że ceny mniej więcej są dość podobne na rynkach hurtowych w krajach europejskich, ceny ostateczne różnią się w zależności głównie od podatków, jakie są nakładane przez państwa, tak? Ale to nie dotyczy handlu między producentami i pośrednikami, więc nie wiem, dlaczego Saudi Aramco miałoby podejmować w przyszłości decyzję o tym, że będzie sprzedawać to paliwo, nie wiem, w Niemczech, w Hiszpanii, czy tak jak mówisz, w Rosji. W Rosji akurat chyba nie dałoby się, bo cały czas sankcje unijne obowiązują, no ale gdzieś tam, nie wiem, w Finlandii, tak? Dajmy na to. To moim zdaniem biznesowo by się nie sklejało, ale faktycznie, teoretycznie taka możliwość jest i można uznać, że to jest jakieś tam dodatkowe ryzyko. To, to tak, ale myślę, że Myślę, że państwo jest w stanie zabezpieczyć się przed tym ryzykiem w troszeczkę inny sposób, w sposób nieco bardziej dyplomatyczny. Saudi Aramco to też nie jest spółka prywatna przecież, tylko należąca do y, osób blisko związanych z tymi, którzy zarządzają tym państwem, więc myślę, że na, właśnie na tym poziomie dyplomatycznym można to wszystko dogadać i umówić się, że nie robimy sobie tutaj krzywdy. I ktoś może argumentować, że takie tam dogadywanie się to jest mało ważne, że warto, żeby to było na papierze i może jest w tym trochę racji, ale z drugiej strony jednak realia na świecie polityczne są takie, że jak się dwóch poważnych ludzi ze sobą umówi na coś, to powinni tego słowa dotrzymywać, jeśli im zależy na współpracy. A powiem szczerze, nie widzę powodu, dla którego Saudi Aramco miałoby nie zależeć na współpracy z nami, skoro już tutaj zainwestowało swoje pieniądze.
Mm. Jak patrzę sobie jeszcze, myśląc o, przepraszam, że odrywam od ciebie wzrok i od widzów wzrok, ale w tym momencie może dziać się historia. Może jest to moment, w którym, no nie wiem, może wybiorą nowego Obajtka, chcę znać, wiesz, nazwisko, więc będę zerkał.
No coś tam się stało. A, no tak, tak, bo trwa, trwa walne zgromadzenie akcjonariuszy, tak.
Tak, natomiast przy okazji patrząc sobie na kurs Orlenu w ostatnich dniach, kiedy zaczęła się ta zmiana, to to pożegnanie Obajtka to jest...
Mhm.
Różne czynniki mogły się złożyć oczywiście na to, wiesz, ale to jest, niektórzy używali stwierdzenia gigantyczna zmiana kursu, jest to wyraźny wzrost.
No w górę, w górę o pięć procent. Tak. Tak, tak, jest to wyraźny wzrost i jakby zupełnie uzasadniony i oczywiście związany z tym, że Daniel Obajtek został odwołany. Tyle, że nie, nie szedłbym dalej w tą interpretację, że to jest ocena rynku, że Daniel Obajtek był złym prezesem i inwestorzy się cieszą, że go wywalili.
Mm. Ale poczekaj, zawsze mówimy, że giełda, że giełda wycenia przyszłość, więc coś w tym jest może.
No właśnie. Nie, no właśnie, w tym, w tym ruchu w górę giełda wycenia przyszłość, czyli co konkretnie giełda wycenia. Znaczy w, mam wrażenie, że inwestorzy widzieli doskonale, bo to było absolutnie oczywiste, że gdyby Daniel Obajtek dalej był prezesem Orlenu, to by się średnio, mówiąc delikatnie, dogadywał z rządem.
Mm.
Z Donaldem Tuskiem, z Neo-Sasinem i nie wyglądałoby to dobrze, co nie byłoby pozytywne dla samego Orlenu, tak? Bo on by pewnie stał w miejscu, jego niektóre pomysły pewnie byłyby blokowane przez rząd, byłby tutaj może nawet jakiś konflikt.
No tak.
Z punktu widzenia niezaangażowanego politycznie akcjonariusza Orlenu byłaby to dość fatalna sytuacja, bo to spółka by traciła czas, tak, w tym momencie. W sytuacji, w której Obajtek znika z Orlenu i pojawia się tam jakiś prezes, który jest z namaszczenia nowego rządu, nowej koalicji większościowej, więc wiadomo, że będzie dobrze współpracował, powinien dobrze współpracować z rządem, no to ta perspektywa się zmienia na lepsze, w związku z tym wycena spółki rośnie. Wiesz, Orlen jest na tyle dużą spółką, potężną, zaangażowaną w tak dużo różnych projektów, dużych, inwestycyjnych, w energetyce, yy, że nie może realizować tych projektów w konflikcie z państwem i z władzami państwa.
To prawda, ale nawet myśląc o atomie, o wszystkich rzeczach.
Tutaj, tutaj jakieś tam podstawowe porozumienie z rządem jest absolutną koniecznością Tak.
Mm.
i Obajtek miał to porozumienie z poprzednim rządem. Rząd się zmienił, więc trzeba też zmienić zarząd Orlenu dla dobra tej spółki. Więc jeśli do tego w końcu dochodzi, to giełda się cieszy i kurs idzie w górę o pięć procent.
W tym sensie, choć pamiętam taki wątek, kiedy poruszaliśmy tą sprawę w czeskim albo słowackim wydaniu, pamiętasz, że wspominałeś o Czezie? O takiej firmie, gdzie mimo zmian politycznych był gość, który tam niezależnie od tego, co się zmieniało, że tam trwał na stanowisku.
Czes, tak, czeska, tak. Tak. No oczywiście to jest kwestia kultury politycznej, tak, do tego jeszcze nie dorośliśmy.
No, ale wiesz co, to prawda, natomiast tutaj mówisz o tej dywidendzie politycznej i myślę, że wielu ją płaciło.
No.
Czy to było T V P, zawsze się mówiło, czy to było K G H M, zawsze jakaś.
A, na pewno, oczywiście, tak.
Może czasem rękawiczki były bardziej białe, czasem mniej. Natomiast rzeczywiście dzisiaj
Tak, i jestem przekonany, że poprzednicy Obajtka w Orlenie też płacili w przypadku wcześniejszych rządów, tak.
w jakiś sposób. Natomiast dzisiaj mamy, my, mamy tą sytuację, w której to jest rzeczywiście gigant. Kiedy mówimy sobie o transformacji energetycznej, szczególnie już nawet nie myślę o farmach, ale myślę o atomie, to są zaangażowane tak potężne pieniądze i tak dużo interesów też między, między krajami, między Stanami czy między Francją a Polską, że tu bez tej kooperacji, tak jak mówisz, się nie da.
Mhm.
Więc to w, w tym momencie styk biznesu teoretycznie prywatnego, choć spółki Skarbu Państwa, a rządu musi być inny niż normalnie.
Tak, poruszyłeś kwestię atomu i to jest jedna z ciekawszych moim zdaniem kwestii a propos przyszłości Orlenu, bo ta spółka za czasów Daniela Obajtka chciała się angażować w produkcję tych małych elektrowni, tak, S M R-ów tak zwanych, prawda, razem z Synthosem Michała Sołowowa i wiadomo, tutaj też grzmiał o tym Donald Tusk w Sejmie, że tutaj służby państwa y, zgłaszały swój własny sprzeciw, więc tam jest jak coś tam jest nie do końca dopięte i nie do końca dogadane.
Mm.
Mam wrażenie, że może się okazać w przyszłości, że, że trzeba będzie wybrać, że to będzie alternatywa, albo stawiamy dużą elektrownię atomową, albo stawiamy dużo małych elektrowni, które mogą stać przy każdej większej firmie tak naprawdę, bo za chwilę miks energetyczny w Polsce zmieni się tak bardzo, że nie będzie miejsca na aż tak dużo energii z atomu, ponieważ większość energii będzie pochodzić jednak ze źródeł odnawialnych.
Tak.
Będziemy musieli mieć jakąś bazę niezależną od pogody.
Mm, tak.
Dzisiaj to jest węgiel, on powinien być zastąpiony atomem. Natomiast właśnie albo duża elektrownia atomowa, albo te S M R-y. Możliwe, że zapał prezesa Obajtka do tego, żeby rozwijać S M R-y, mógł być postrzegany gdzieś jako zagrożenie dla projektu budowy dużej elektrowni atomowej, czyli również zagrożenie interesów amerykańskich w Polsce, bo to oni mają tutaj mieć w tym udział też, prawda? Albo oni, albo być może ewentualnie Francuzi, ale chyba jednak bardziej Amerykanie, nie wiemy tego jeszcze do końca. I to jest ciekawa sprawa, czy Orlen tutaj zbastuje i zapomnimy o tych S M R-ach, czy jednak może nie.
Mhm. Hmm.
To jest, to jest jeden z tych ciekawych szczegółów, które warto będzie w przyszłości obserwować. Po pierwsze to, a po drugie, czy faktycznie zdecydują się na odkręcenie fuzji z P G N I G-iem, bo to jest do odkręcenia cały czas.
Hmm. Do odkręcenia. Nie wiem, czy jak patrzysz teraz prosto w moje oczy, to widzisz, nad czym, za czym ja będę tęsknił.
Spójrz jeszcze raz głęboko. Chyba nie, prawda? I teraz słuchacze myślą sobie, ale gdzie oni?
Będziesz pewnie za cena, będziesz pewnie tęsknił za cenami paliw przed wyborami.
Nie. Być może tak, być może tak.
Pamiętasz te ceny paliw przed wyborami?
Być może, ale a propos wyborów.
Tu jest, a, a propos tych cen, to jest faktyczna afera. To za to się powinni wziąć politycy, a nie za deal z Lotosem, bo deal z Lotosem to tego nie odkręcał, ale tamte ceny przed wyborami to było coś.
To prawda, tutaj tak. Że wycenę i tak dalej. Ale to był ten sam czas, kiedy te wszystkie billboardy zalały nam kraj. Orlen robił tysiące różnych rzeczy. Wciąż mijam taki billboard, gdzie oni mówią, czy, my, czy wiesz, że myśmy kupili X stacji w Austrii? Czy ty wiesz, że asfalt gdzieś tam na Kula Bula wyspach jest z Orlen asfalt, popłynął tam statkiem.
No bo kupili. A nie widziałem takiego billboardu, ale to fajnie.
No nie, no, ale no, fajne, choć ten moment, w którym my dołożyliśmy do tylu i tylu szkółek piłkarskich, ty, my zrobiliśmy to i to. Pamiętasz, jak dużo spółek Skarbu Państwa P K O B P przed wyborami robiło to samo. Na zasadzie zobaczcie ile w rozumieniu my, ale w rozumieniu my tu z rządem zrobiliśmy. Za tym będę tęsknił, choć niewykluczone, że nowy, nowy prezes też będzie miał taką pokusę.
Będziesz po prostu tęsknił za prezesem Obajtkiem. Słuchaj, no musisz przyznać, że nie było takiego prezesa, który by tyle zrobił i się nie bał.
Dokładnie. Tak.
Nie no, ale weź zobacz po prostu, co on, co on z tym Orlenem zrobił przez te tam sześć lat.
Tak. Prywatnie też.
Zupełnie nie ta firma, tak? Każdy wcześniejszy prezes mógł de facto zabrać się za to samo, no. Ale nie miał takich pomysłów, nawet nie próbował.
Ach.
A ten facet przyszedł i po prostu...
Ale to jest dobry moment na, na ocenę tych pomysłów też.
Nie wszystko dopracował, nie wszystko było dopięte na ostatni guzik, nie wszystko może było mądre, ale przynajmniej próbował.
Jestem ciekaw, tak sobie, zobacz, myślę sobie teraz, jak wyglądała taka rozmowa między nim, prezesem, czy między nim a, a Morawieckim na zasadzie: Daniel, rób sobie co chcesz, łącz się z kim chcesz, bylebyś płacił tu i tu, nie? Jakby cała prawicowa przestrzeń medialna ma być przez ciebie wypełniona, a łącz się z kim chcesz, albo oddawaj komukolwiek co chcesz, co, co sobie zaplanowałeś. Jestem ciekaw, czy tak to, tak to wyglądało, czy to był spryt, czy to był przypadek, czy... Czy co tam za tym stało, że, że udało mu się zbudować coś takiego, ale pamiętasz,
No pamiętasz te plotki, że on miał być premierem nawet? Ja w ogóle nie znam się na tych koteriach w PiSie za bardzo, ale oni tam podobno w większości go nie lubili. Bo tak czuli się zagrożeni troszeczkę chyba.
od, od ludzi, którzy z nim pracowali, widzieli, jak wyglądała jego okolica też. Natomiast myślę też o tej sytuacji, w której był, był tak, było takie ciśnienie, że wszystko w tym ostatnim czasie było narodowe i to, łącz, to, to łączenie się, no może sprzedaż y, Lotosu nie jest w, w tym kierunku decyzją, ale już łączenie się z P G N I G to jest budowanie gigantów narodowych, nie?
No, tak.
Więc to, to nim też w jakimś sensie kierowało.
Mhm.
Jak słyszę ten gigant narodowy, czy właśnie tego typu konglomeraty, mało tam jest, znaczy tak mi się przynajmniej wydaje, że decyzji biznesowych, a więcej jest decyzji politycznych, ale może będzie okazja teraz to posprawdzać.
No, na pewno ta historia, ta narracja, która temu towarzyszy, jest ściśle polityczna.
Hmm.
I też nie wiem, czy ona do końca jest potrzebna i przemyślana, ale na pewno, ale na pewno tak było, tak.
I czy przetrwa. Jestem też ciekaw na koniec, spróbując znaleźć puentę, skoro Ekipa nowa weszła dzisiaj do, do, do rządu i do różnych ministerstw. Jest taka moda, żeby pokazywać, co oni tam zrobili. Czy dzisiaj nowa ekipa, która wchodzi do Orlenu, będzie za chwilę pokazywała w swojej białej księdze albo w swoim raporcie, jak różne decyzje Obajtka mogły być inaczej podjęte albo ile szkody w cudzysłowie mniejszym lub większym wyrządziły. Na takie raporty czekam.
No pewnie, te, pewnie będą takie zapowiedzi i moim zdaniem to jest w zdecydowanej większości przypadków strata czasu. PiS jak wchodził przecież w dwa tysiące piętnastym roku też zapowiadał całą masę różnych białych ksiąg i mówił, mówił, że różni ludzie pójdą do więzienia i skończyło się to niczym, bo wszędzie tam, gdzie miały być afery, które wtedy akurat PiS widział, okazało się potem, że tam nie było żadnych afer, ponieważ rzeczywistość jest skomplikowana i politycy nie wszystko łapią, a czasami nawet jak łapią, to dla publiczności udają, że tego nie rozumieją i twierdzą, że tam są afery, bo chodzi o to, żeby elektorat podtrzymywać wzburzony, bo on wtedy chodzi na wybory i na nich głosuje.
Mm.
Więc żyjemy w takiej, takiej rzeczywistości od wielu lat, że co chwila gdzieś jest jakaś afera, a potem jak przychodzi do tego, żeby faktycznie zrobić jakąś białą księgę czy coś sprawdzać, to się okazuje, że to nie jest żadna afera i to można normalnie, spokojnie wytłumaczyć.
Mm. A ponieważ tłum już zapomniał, to nie wracamy do tego.
No. I teraz będzie tak samo moim zdaniem. Niech robią białą księgę w Orlenie, podejrzewam, że w większości okaże się, że nie ma tam nic nadzwyczajnego.
Zobacz.
Poza tymi cenami paliw przed wyborami oczywiście. Do tego będziemy jeszcze wracać, podejrzewam.
Rafał, dzięki za dziś.
Dzięki.